Hallo, hallo, może powtórzymy niemiecki? Das ist machbar. Tym razem zajmiemy się opisem dnia. Stworzymy sobie kilka przykładowych zdań z czasownikiem zwykłym, z czasownikiem rozdzielnie złożonym, z czasownikiem modalnym können, czyli móc, umieć, potrafić oraz müssen, czyli musieć. Będą też pory dnia i zrobimy kilka przykładowych zdań. Żeby wzbogacić opis dnia tych różnych wydarzeń, możemy użyć następujących określeń, na przykład um acht Uhr, czyli o ósmej i pamiętamy, że do godzin dodajemy um. Jeden Morgen, każdego poranka, każdego ranka, na przykład e, vormittags, czyli przed południem, e, nachmittags po południu, mittags w południe. Możemy też powiedzieć na przykład abends, czyli wieczorami, albo na przykład możemy powiedzieć nach der Schule, po szkole, nach der Arbeit, po pracy. Takie określenia też nam się w tym przydadzą. Oczywiście nie możemy zapomnieć o czasowniku können i müssen. To są modalne czasowniki, one mówią, w jaki sposób coś zostało wykonane, zrobione, czy musieliśmy, czy mogliśmy na przykład. Sprawdźmy, jak te czasowniki się odmieniają. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können. Ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Weźmy takie zdanie. Ich stehe jeden Morgen um sieben Uhr auf. Czyli wstaję każdego ranka o godzinie siódmej. I musimy pamiętać o tym, że czasownik jest na drugim miejscu, czyli ich stehe <laughs> auf. I to auf to przedrostek od tego czasownika właśnie aufstehen, czyli tu mamy zdanie z czasownikiem rozdzielnie złożonym i pamiętamy o tym, żeby ten przedrostek znalazł się na końcu zdania. Ich stehe jeden Morgen um sieben Uhr auf. To zdanie możemy też odwrócić. Możemy powiedzieć jeden Morgen stehe ich um sieben Uhr auf, czyli każdego ranka wstaję o siódmej. Ale pamiętamy, że czasownik znajduje się na drugim miejscu, czyli to jeden Morgen jest na miejscu pierwszym, a czasownik znajduje się na drugim. Możemy to zdanie też powiedzieć na przykład z czasownikiem modalnym müssen, czyli że muszę wstać każdego poranka o siódmej. Ich muss jeden Morgen um sieben Uhr aufstehen. Ich muss jeden Morgen um sieben Uhr aufstehen. Czyli muszę każdego poranka wstawać o siódmej. I zwróćmy uwagę na to, że czasownik modalny müssen jest oczywiście odmieniony, jest na drugim miejscu, a na końcu jest czasownik, który mówi, co musieliśmy, czyli czy tam co, co, co musimy. Czyli ja muszę każdego ranka wstawać o siódmej, czyli wstawać mamy na końcu i ten czasownik jest w bezokoliczniku. Ja muszę każdego ranka o siódmej wstawać.
Ja, czasownik modalny na drugim, a ten drugi czasownik na końcu zdania. To zdanie też możemy trochę odwrócić i dać to określenie czasowe na początku zdania i powiedzieć: Jeden Morgen muss ich um sieben Uhr aufstehen. Czyli każdego ranka muszę wstawać o siódmej. I to jeden Morgen jest na początku, ale czasownik modalny dalej jest na drugim miejscu, a ten drugi czasownik w bezokoliczniku, czyli w nieodmienionej formie, jest na końcu zdania. Weźmy zdanie ze zwykłym czasownikiem, na przykład Nach der Schule mache ich meine Hausaufgaben. Czyli po szkole robię moje zadanie domowe. Moje zadanie domowe. Nach der Schule mache ich meine Hausaufgaben. Czyli po szkole robię moje zadania domowe i mamy nach der Schule na początku. Czasownik machen jest odmieniony na drugim miejscu. No i tak to wygląda, takie proste zdanie. Nach der Schule mache ich meine Hausaufgaben. Po szkole robię moje zadania domowe. Weźmy inny przykład. Abends habe ich Zeit für mich, czyli wieczorami mam czas dla siebie. Abends habe ich Zeit für mich. Możemy tu dodać też zdanie za pomocą spójnika und, czyli i, i możemy powiedzieć na przykład Abends habe ich Zeit für mich und ich sehe fern. I to ich sehe fern, to tu mamy do czynienia z czasownikiem rozdzielnie złożonym, czyli fernsehen, to znaczy ogólnie oglądać telewizję. I to jest czasownik rozdzielnie złożony, dlatego jest und ich sehe fern. Fern jest na końcu zdania, a und działa jak kropka właściwie, czyli po und tworzymy normalne, zwykłe zdanie. I wychodzi nam abends habe ich Zeit für mich und ich sehe fern. Czasownik rozdzielnie złożony. Fern jest na końcu zdania, a podstawa czasownika jest na drugim miejscu. Ich sehe fern. Dodajmy do tego zdania na przykład czasownik modalny können, że coś mogę robić, czyli abends habe ich Zeit für mich, czyli wieczorami mam czas dla mnie, czyli mamy tutaj czasownik na drugim miejscu, abends habe ich Zeit für mich und ich kann fernsehen, czyli wieczorami mam czas dla siebie i mogę oglądać telewizję. Und ich kann fernsehen. I to jest bardzo krótkie zdanie, ich kann fernsehen, ale czasownik modalny odmieniony jest na drugim miejscu, a na końcu zdania jest fernsehen w bezokoliczniku, w formie nieodmienionej. Odmienimy tylko czasownik modalny, że ja mogę oglądać telewizję. Ich kann fernsehen. Po tej dawce wiedzy z pewnością będziecie w stanie zrobić przeróżne zdania dotyczące opisu dnia i nie tylko. Macie możliwości zrobienia ze zwykłym czasownikiem, z czasownikiem rozdzielnie złożonym, z czasownikiem modalnym. Bawcie się dobrze, do dzieła. Dankeschön, das ist alles für heute und tschüss.